Zaczynam się czuć trochę niepewnie. Damy radę?
Oczywiście. Jak to Spider kumple.
Dobra.
Cześć, pająki, mam coś dla was. Przyjdźcie pod ten adres.
Felicia?
Hej, Felicia!
W radiu, które zwinęłam tym całym łowcom, wspominali o odlewni w Williamsburgu. Chyba trzymają tam Tombstone'a. Przyda mu się pomoc.
Dzięki. Dobrze, że wszystko okej.
Dotarłaś do Paryża na czas?
Tak, dotarłam. Uznałam, że się odwdzięczę. Wam obu. Nawet jeśli drugi Spider-Man nie raczył się ze mną zobaczyć.
E, tak. Co do...
Nie musisz się tłumaczyć, to już za nami. A ten drugi jest całkiem niezły.
To prawda. No to dzięki za cynk. Bez ciebie pewnie nie zdążyłbym znaleźć Tombstone'a.
No, dzięki. Uważaj na siebie.
Te odpady z Akademii Mody już tak łatwo mnie nie zaskoczą. Pa, pa, pająki.
Miles, ja to załatwię. Nie wyrobisz się z esejem.
Ale co jeśli...
Jeśli Lee tam jest, zajmę się nim. Spider-Man może zaczekać. Miles nie.
Ech, no dobra. Tylko odzywaj się.
Oby Felicia miała rację. Muszę znaleźć Tombstone'a, zanim i jego Kraven wykreśli z listy. Felicia podała lokalizację Tombstone'a. Trzeba się śpieszyć. Jak na opuszczoną odlewnię, to sporo się tu dzieje.
Dlaczego to tyle trwa?
Dodatkowe zabezpieczenia. Tombstone bywa wyzwaniem.
Racja. Bądź gotów.
Poluj, by żyć.
Żyj, by polować.
Muszę oczyścić dachy i dostać się do środka. Roi się tu od łowców. Jeśli to dla mnie, to miło.
Hej, wreszcie skończyliśmy z tatą. Nadal nie wiem, gdzie jest doktor Connors. Dawno nie widziałem taty tak zmartwionego.
Znajdziemy Connorsa. Możesz zadzwonić do M J i powiedzieć jej, żeby poszła do jego domu?
Ta, dobry pomysł.
Spotkamy się w fundacji, gdy wszystko tu ogarnę.
Gdzie jesteś? Pomóc ci?
W Williamsburgu, w starej odlewni. Wygląda na to, że przetrzymują tu Tombstone'a.
To brzmi jak robota dla Spider-Bracholi.
Zdecydowanie nie będziemy się tak nazywać.
A jak nazywasz siebie i tamtego?
Nie wiem. Spidermani, Spidermanowie.
To mylące.
Muszę kończyć. Tu jest od groma łowców.
Czyli pomoc się przyda.
Nie, nie przychodź tu. Oni są niebezpieczni, nie możemy ryzykować. Na razie.
Nie możemy znów zawieść Kravena.
Zachowaj czujność. Nikt nie może się wedrzeć.
Acho que vi alguma coisa.
Wyluzuj. Muszę oczyścić drogę. Pozbyć się łowców, zanim wejdę do środka.
Patroluję teren. Niech ktoś to sprawdzi.
Ruszam na miejsce.
Prześpij się z tym.
Obszar czysty? Jakoś tak. Może ktoś to zbadać?
Dobra, ruszam tam. Co to było?
Spokojnie.
Nic.
Ten komin wygląda jak wejście.
Skończyłem rozmawiać z M J. Mówiła, że pojedzie do Connorsa.
To świetnie.
Ta, tylko się upewniam. Jesteś w odlewni, tak?
Tak. Co ty robisz?
Ćwiczę.
Wracaj do treningu. Muszę znaleźć Tombstone'a, zanim skończę jak skorpion.
Straciliśmy łączność na zewnątrz. Wzmocnijcie ochronę przy Tombstone'ie.
Wezwę posiłki.
Posiłki. Lepiej załatwię to po cichu.
Ha? Co to było?
Tombstone nie przypomina żadnej innej bestii.
Wolę się użerać z Tombstone'em niż z Black Cat. Posłała część naszych na Antarktydę.
Oh, sûrement un rat.
Coś tu nie gra.
Czas na drzemkę.
Nic.
Zwierzynę przez dwa tygodnie, poznając wszystkie jej zwyczaje.
To dużo czasu.
Być może. Ofiara niczego się nie spodziewała. Zanim się...
To są sieci.
Potrzebny tu medyk!
Zasługujesz na... To już chyba wszyscy. Wy zawsze chcecie utrudniać.
Harry?
Co ty tutaj robisz?
Pomagam ci, Spidermanie. Nie ma za co.
Chciałem to załatwić po cichu.
Że niby to moja wina?
Ty lewą, a ja prawą.
Do dzieła! Wiem, że nie chciałeś pomocy, ale... No weź, sam zobacz!
Szczerze? Liczyłem, że zaczniesz od czegoś łatwiejszego.
Jak mam się nauczyć, jeżeli nie w terenie, co? Nigdy nie byłem tak silny!
Nie daj mu się zwieść! Wciąż możesz oberwać!
Czy ty zawsze się tak czujesz?
Tu nie chodzi tylko o bijatyki. Musiałem dokonywać trudnych wyborów.
Tak to już jest!
Nie daj się rzucić! Nie dajcie się trafić!
Już po tobie!
Nie dajcie się oblepić!
Czy to miotacz ognia? Niestety tak! Tego sieć nie załatwi. Będziemy musieli znaleźć jakiś inny sposób.
Mam cel na muszce!
Uważaj! Są też na platformach! Trzymaj się z dala od linii ognia i zdejmuj łowców! Kuloodporny? To kiepski moment, żeby się przekonać. Pracuję nad nim! Dawaj na ten balkon z tyłu!
Kryj się! Na górze!
Harry, wpadłem na pomysł, jak to unieszkodliwić! No to słucham! Na górze, zbiornik! Odciągnę uwagę, działaj! Już! Fajnie było. To teraz uratujmy superzłola! Byłego superzłoczyńcę.
Mimo wszystko kilka razy próbował cię zabić.
Próbuję się zmienić. Chcę mu pomóc.
Ty to naprawdę wierzysz w każdego człowieka.
Dobra, to teraz... Dawaj! Trzeba uderzyć, nim oni to zrobią! Ech, I znowu się zaczyna. Jeszcze jeden, brać go! Kocham twój entuzjazm, ale wolę ruszać głową niż się przemęczać. O co ci chodzi? Dajemy radę! Dopóki nie nawalimy. Rozumiem. Nie zawiodę się. Ten ogień ci nie przeszkadza? W sumie jest okej. Nawet się nie spociłem.
Spider-Manie! Wyciągnąć go z tego!
Trochę się pokomplikowało. Nic nowego. Chodź, mały. Mam coś dla ciebie. Robi się trochę gorąco. Uwaga na sieć! Patrz na to!
Plantuję go! Oklapa na! Leci!
Będę strzelać! Jest ich za dużo! O, trzymaj się! Nawet nie wiem, jak to robię! Ten kostium rządzi! Chyba zaczynam łapać! Niezły z ciebie belfer! Może jednak odzyskam robotę! Do roboty! Uważaj! Utknąłem! Daj! W porządku? A moja głowa! Musimy spadać! Szybko!
Może jak się nie ruszymy, to nas nie zobaczy. Marzenia ściętej głowy.
Są tu! Co się stało z twoim kostiumem? Ten alarm namieszał mi w głowie! Dobrze, że ci przeszło! Strzały, maczety, rakiety! A teraz roboptaki? Nie zapominaj o robopsach! To jeszcze spróbuję nas zabić. Na ziemię! Idą kolejni z rakietami! Nie panikuj! Załatwiaj ich po kolei! Dobra, jednego po drugim! Tak jest, proszę pana! Robi się trochę ostro! No gdzie on jest?
Wypuść mnie!
Chyba jesteśmy blisko.
Zaczynam się czuć trochę niepewnie. Damy radę?
Oczywiście. Jak to Spider kumple. Dobra.
Jest i on. Co robimy?
Trzeba go uwolnić.
Nie. Odwrócę ich uwagę. Ty spróbuj go wydostać.
Dobra. Tak szybko dorastają. Wyciągnę cię stąd, dobra?
Nie dasz rady. Wszystko jest uzbrojone.
Załatwię to.
Co ci powiedziałem?
Sorry, ale to mój pierwszy dzień.
Przydałaby się pomoc!
Zaraz wracam.
Czy oni urośli? Trochę więcej oliwy do ognia? Żartujesz sobie w takim momencie? Część tej pracy.
Zabaw! Pająk przybył na pomoc.
Ej, trochę wdzięczności!
Najpierw spróbuj wyprzedzić.
Skąd oni się właściwie biorą? Może z jakiejś agencji pracy? Musimy wyłączyć ten piec! Tam! Jeśli przeciążymy maszynę za pomocą chłodziwa, powinna się wyłączyć! Odczepili się? W samą porę, żeby wyłączyć piec. Dobra, to powinno...
Chcecie tu wszystkich pozabijać?
Nie taki był plan, sorry!
Nie odpuszczają.
Cóż, to tak jak my. Robi się gorąco!
Nie zauważyłem. Kostium jest chyba ognioodporny.
Tarcza! Nie mamy na to czasu! Co mam robić? Tłuc ich szybciej! Tyle potrafi! Musimy wydostać Tombstone'a! Uszkodźmy klatkę! Tam! Wyciągnij te potwory! Mów co chcesz, ale to chyba najlepszy dzień mojego życia! Częściej wychodź z domu! Ruchy! Trzymajcie się ziemi!
Nie umierać, nie umierać! Niech cierpi! Jeszcze tylko dwie! Z czego to jest zrobione? Nie wiem, ale cały budynek się wali! Próbuj dalej! To na nic! Wytrzymaj! Pozbądźmy się tych potwór! To miejsce zaraz szlag trafi! Nie przebiję klatki! Może przejdziemy piecem? Nie, jest za gorąco! Masz lepszy pomysł? Twardy orzech, co? Ugh. Co ty robisz? Dawaj, Harry! Ah!
I co teraz?
Ruchy! Tędy! O! Uciekaj! Chodźmy! Za nim!
Ta praca zawsze jest taka stresująca. Dla relaksu serdecznie polecam jogę.
Życie wam niemiłe? Ruchy!
Nie, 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 nie! Zniknął! Bez paniki! Szybko! Tędy! Harry! Harry! Muszę biec.
Czekajcie!
Zerkniesz, czy nie idą?
Dobra.
Jedyny minus wyjścia na prostą to... To znaczna utrata kondycji, co nie?
Jakoś zdążyliśmy. Nie wszyscy mieli tyle szczęścia.
Nie daliby rady mnie załatwić. Poza tym czekali, aż ich szef zrobi to osobiście.
Masz gdzie się ukryć?
Tak. Jak jeszcze raz się zjawią, będę gotowy. Przekaż kumplowi podziękowania za pomoc. Do zobaczenia, pająku.
Rozdzielili się. My też powinniśmy.
Tak. Hej, dobra robota.
Serio? Myślałem, że tylko wszystko partole.
No tak, ale lepiej się nie dało. Co ty?
Czekaj! Ech, sorry. Nie do końca ogarniam, jak to działa.
Ha, fajny wzór.
Jaki wzór? To ty nie... Huh? <laughs> Na to wygląda. Ale czad. Naprawdę jesteśmy spider-ziomami. <laughs> Chyba wrócę do laboratorium. Może doktor Connors się pojawił.
Słusznie. Odezwę się później. Niesamowite.
Oj, mamo! Oby tylko nie chodziło znowu o jakiegoś robala!
Najpierw zadzwonię do Pita.
Hej, Miles.
Hej, stary. Co z tobą? Nie potrzebujesz pomocy?
Właściwie to nie. Udało nam się uratować Tombstone'a, zanim Kraven zdołał go dorwać.
Nam?
O, tak w dużym skrócie, mój kumpel Harry ma jakiś super kostium. Skopał w nim wiele tyłków. Na pewno pomoże nam z tymi łowcami, sam zobaczysz.
Czekaj. Czyli jest jednym z nas?
Tak jakby wszystko dzieje się szybko, ale oddzwonię. Muszę kończyć.
Cały Pete. Ciągle to samo. No dobra, to lepiej sprawdzę, co u mamy.
Dobra ludzie, wieści z procesu stulecia, mieszkańcy Nowego Jorku kontra Norman Osborn. Pamiętacie Odzew Diabła? Jak to parę lat temu burmistrz Osborn był pośrednio odpowiedzialny za otrucie mieszkańców? No więc jego prawnicy znowu spowolnili wymierzanie sprawiedliwości, doprowadzając do kolejnych odroczeń. Od osoby obecnej na rozprawie dowiedzieliśmy się, że, cytuję, składali niepoważne wnioski, żeby przedłużyć proces. Ech, uwielbiam was, moi znajomi spec od prawa, ale czasem nie da się nie skwitować takich sytuacji słowami chrzańcie się, prawnicy! Dobra, do następnego, dzieciaki.